Wysyłasz list w Hiszpanii na poczcie i słyszysz: Ya está enviado, cariño. Idziesz odebrać pizzę na wynos. Cariño, aquí la tienes. Dziwne, nie? No nie, nie dziwne, bo w Hiszpanii bardzo często obcy zupełnie sobie ludzie mówią do siebie cariño. Nieważne, czy jest ta osoba od ciebie starsza, młodsza, czy jest to mężczyzna, kobieta. Bardzo, bardzo często można to usłyszeć po prostu na ulicy, w sklepie, na bazarze, w restauracji. Te imaginas en una tienda. Hola, necesito un calabacín muy grande. Claro que sí, cariño. Nie, nie doszukuj się podtekstów seksualnych, ponieważ zupełnie nie o to chodzi. Po prostu Hiszpanie tak wyrażają swoją serdeczność i bliskość nawet do obcych osób. Os deseo feliz día de San Valentín y mucho, mucho amor. Hasta la próxima, cariño.